Jak pan ocenia możliwości innowacji w obszarze telekomunikacji?
W obszarze telekomunikacji to możliwości innowacji są bardzo duże. Proponowałbym troszkę rozszerzyć słowo telekomunikacja na ogólnie rzecz biorąc szeroko rozumiane usługi cyfrowe, dlatego że branża telekomunikacyjna od takiej tradycyjnej, klasycznej, która polegała na komunikacji głosowej, rozwinęła się niesamowicie właśnie dzięki wykorzystaniu cyfryzacji. Dzięki temu, że ta branża, ten sektor gospodarki jest głównym takim, powiedziałbym, pasem transmisyjnym, który umożliwia świadczenie usług cyfrowych, usług o bardzo, bardzo szerokiej gamie. I tutaj nawet widzimy na polskim rynku, że no ja bym powiedział, nie mamy się czego wstydzić. Operatorzy wprowadzają takie same usługi na takim samym poziomie, a niekiedy nawet czasami są bardziej zaawansowani, bardziej innowacyjni, jak wielkie firmy światowe na rynkach światowych. Co jest ciekawe, warto zauważyć, że właśnie mniejsze firmy często potrafią być bardziej innowacyjne, no bo są, jeżeli tylko podejmą taką decyzję, są bardziej zwinne, mogą szybciej pewne rzeczy wprowadzać. Wiadomo, że w dużych organizmach proces decyzyjny jest wolniejszy. Kwestia na przykład ilości abonentów, która powoduje, że choćby sam wolumen usług jest znacznie większy, trzeba te usługi dobrze przetestować. Operatorzy, którzy mogą działać na mniejszej grupie, w mniejszych sieciach, łatwiej i szybciej mogą te rozwiązania wprowadzać, ale potem właśnie mogą się nimi dzielić, mogą je rozwijać i dalej sprzedawać te usługi. Mamy bardzo wiele takich przykładów. Tu jest jeszcze też ważne, żebyśmy pamiętali o tym, że w tej chwili właściwie usługi mogą się oderwać od infrastruktury. No bo kiedyś operator mógł obsługiwać tylko własnych abonentów, teraz mamy wiele warstw, choćby weźmy telewizję dystrybuowaną przy pomocy internetu, gdzie operator dostarcza transmisję, a inny operator czy inny podmiot dostarcza usługę. I to jest taka właśnie symbioza, współpraca pomiędzy różnymi przedsiębiorcami po to, żeby ta atrakcyjność, ta konkurencyjność na rynku była coraz większa.
A jeszcze jakieś przykłady?
No mamy też bardzo dużo przykładów, no zwłaszcza to widzimy w świecie tym mobilnym, usług, które wykorzystują dwustronną komunikację na przykład, prawda? Czyli możliwość właśnie interakcji z abonentem, gdzie mamy różnego typu, no począwszy od gier, po różne bardzo takie powszechne zastosowania, chociażby komunikację, czy na przykład monitoring, czy sterowanie urządzeniami domowymi albo firmowymi. Tu naprawdę to pole do popisu jest olbrzymie. Też trzeba zwrócić uwagę na to, że bardzo dużo tych rozwiązań, które kiedyś były niezwykle drogie, były bardzo zaawansowane technologie, w tej chwili dzięki właśnie masowości staje się zupełnie dostępna, przystępna dla wszystkich i w związku z tym też się zwiększa potencjalna baza odbiorców, którzy z tego korzystają.
Przystępne.
Ja myślę, że tu jeszcze mamy bardzo wiele do oglądania, do zrobienia. Między innymi z tego powodu, że no jednym z istotnych w tej chwili parametrów jest możliwość, znaczy szybkość transmisji, czyli przepustowość sieci. W tej chwili te sieci są, jeżeli są budowane od nowa, to są już budowane najczęściej albo w technologiach światłowodowych, albo w technologiach radiowych zapewniających bardzo wysoką przepustowość. Starsze sieci są modernizowane, w związku z czym no, jakość na przykład transmisji obrazu, czy szybkość reakcji, szybkość przesyłania informacji są o wiele większe. Reakcja na jakieś działania często się mierzy w milisekundach, więc to daje naprawdę bardzo dobrą takie podglebie, taką platformę, na której można bardzo nowoczesne, bardzo zaawansowane usługi posadawiać.
Świetnie. Czy przy wdrażaniu strategii cyfryzacji powinna uczestniczyć polska nauka?
Cyfryzacja jest dziedziną bardzo szybko się rozwijającą, zarówno na całym świecie, jak i oczywiście w Polsce. Jest bardzo wiele zadań, które są na styku właśnie nauki i prac badawczo-rozwojowych, prac, które mają służyć stworzeniu bardzo innowacyjnych rozwiązań. Ja bym powiedział tak, no nie wyobrażam sobie, żeby nie angażować potencjału polskich uczelni, polskich naukowców do takich ważnych zadań. Oczywiście cyfryzacja jest bardzo szerokim pojęciem, ma bardzo wiele obszarów zastosowania i w związku z tym też ważne jest, żeby wiele dziedzin nauki było w nią zaangażowanych. Nie tylko mówimy o informatyce, która stricte zajmuje się no właśnie przetwarzaniem, cyfryzacją, ale no cyfryzacja to jest pojęcie horyzontalne. Ono występuje właściwie we wszystkich dziedzinach życia obecnie, również w naukach humanistycznych czy w ogóle w świecie humanistycznym. I właśnie dlatego trzeba zachować odpowiednią proporcję pomiędzy osobami merytorycznymi, które muszą rozumieć i posługiwać się technikami cyfrowymi, jak i osoby, które się właśnie specjalizują w tej części cyfrowej. I to, tak jak powiedziałem, mamy bardzo dobre uczelnie, mamy bardzo dobry potencjał, ale to wymaga też współpracy, nawet nie powiedziałbym ze strony gospodarczej, ze strony podmiotów gospodarczych, bo one to rozumieją i one to robią, ale właśnie dobrego zrozumienia i dobrego wspierania ze strony administracji, ze strony osób odpowiedzialnych za to, żeby te strategie w skali państwa, w skali administracji ze szczebla rządowego wprowadzać.
Panie profesorze, jakie działania powinny zostać podjęte, aby chronić konkurencyjność branży telekomunikacyjnej?
To jest zawsze bardzo trudne pytanie, dlatego że to jest branża regulowana, chociażby z tego powodu, że mamy do czynienia z dużą nierównością podmiotów na rynku, ale ja bym powiedział tak, no należy zachować złoty środek, bo nie można całkowicie pozbyć się regulacji, ale regulować trzeba tych, których należy regulować, natomiast zwłaszcza dla małych, prężnie działających przedsiębiorstw nadmierne przepisy ograniczające ich swobodę działania no, odnoszą przeciwny skutek. Zamiast poprawiać konkurencyjność, właśnie ją pogarszają. Na pewno ci, którzy mają znaczącą pozycję rynkową, ale w określonych rynkach, na przykład w kwestii dostępu do infrastruktury, czy w kwestii dominującej pozycji na rynku jakiejś kategorii usług, powinni być regulowani. Zresztą dzisiaj na konferencji Pan prezes UKE zapowiadał, że zamierza zrobić przegląd rynków regulowanych i zarekomendować na niektórych rynkach odejście od regulacji ze względu na to, że nie ma już takiej potrzeby.